Słuchajcie, jest 22:30. Ja właśnie skończyłem tutaj ładować pliki i chciałem Starlinka złożyć. Odsunąłem szybę i ona stanęła. I nie da się teraz jej zasunąć. Mam teraz tutaj taką lukę. Stało się tak dlatego, bo się akumulator w samochodzie rozładował. Nie wiem, jak to się stało i nie mam prądu. Nie mogę w ogóle odpalić samochodu. Zobaczcie. Włożyłem kluczyk. Przekręcam. Mrugają światła. Patrzcie, nie ma prądu. Wszystko się zgasiło. Przed chwilą miałem komunikat. Akumulator 12V całkowicie rozładowany. A zobaczcie, coś się zapaliło. Ale jaja. Teraz się włączyło. Światło, czekajcie, zgasimy, żeby nie pobierało. Zobaczcie, miga wszystko, jak choinka. Nie chcę odpalić. Przekręciłem kluczyki. Nic nie rusza. No tego się nie spodziewałem. No chodziło po prostu Webasto, tylko widziałem, że tak jest zimno, bo jest -15 na dworze, że po prostu te Webasto cały czas na maksymalnych obrotach chodziło. Może dlatego się rozładował. No miałem do gniazdka samochodowego jeszcze podłączone. Patrzcie, usterka, hamulce, serwis. Wskaźnik ciśnienia w oponach niedostępny. Dobra, ja to w ogóle gaszę. Odpalimy tym boosterem. Ale tak wam mówię, jeszcze miałem laptopa podłączonego do gniazdka od prądu i laptopa zasilałem. I pewnie to wszystko się złożyło na to, że akumulator się rozładował. Najgorsze jest to, że jest -15 na dworze. Webasto nie będzie chodzić. O, zobaczcie, komunikat się wyświetlił. Pewnie o tym, że jest rozładowane. Najgorzej, że nie będę miał przez noc Webasta. I tu będzie tak zimno, że to jest szok. No nic, może uda się odpalić i naładujemy go silnikiem. I nie dość, że nie będę miał ogrzewania, to jeszcze mam tutaj tą szybę otworzoną na 5 cm. Zobaczcie, na 5 cm jest szyba otwarta i ten cały mróz będzie mi tutaj wchodził. Tu mam ten booster. No i sprawdźmy, czy on się w ogóle przyda, czy on jest naładowany. Tak, w Polsce 6 dni temu go ładowałem, więc ma 100%. Podłączę to do akumulatora i odpalimy. Ok, podłączam. Minus. I teraz ten booster. Ok, muszę zdjąć rękawiczkę, bo nie mogę tutaj tej gumki zdjąć. Dobra. I teraz tak. Napięcie 11,5. Zobaczcie, jest 11,5, dlatego nie chcę odpalić. I teraz tak, włączę tutaj tym przełącznikiem na on i pójdę szybko odpalić. Także 3, 4. Świeci się. Idę odpalać. Oby się udało. Ej, świeci się wszystko.
Coś działało. No dawaj. Kurde, coś idzie, ale słabo. Nie, nie chcę. Światło zgasić. Jeszcze raz. Nie. Nie chcę ruszyć, może źle podpiąłem. Po tym odpaleniu jeszcze mniej pokazuje, 9,8. Kurczę, ale jaja. Jak to odpalić? Włączymy. Teraz jest 75%. Dobra, jeszcze raz. O, teraz jak podłączyłem, jest 11, 14, 4. Idę odpalać. Kurczę, nie chcę. Ale pech. Okazało się, że go nie włączyłem, tego boostera. Może teraz. Ale wszystko mruga. Nie. Kurczę, samochód oszalał. Słuchajcie, za trzecim razem nie odpalił, ale chociaż żeby mi się udało szybę zasunąć. Jest, szybę zasunę na tym boosterze. Dobra. Jeszcze raz, ostatni raz. Ma 25% ten booster. Zobaczmy. Nie. Już w ogóle nie działa. Także zobaczcie, po trzech razach się rozładował, ma tylko jedną kropeczkę, 25% i już chyba mi się nie przyda on, jedynie jako latarka. Odłączam. A ile ma? 9,0. Czyli akumulator jest padnięty. Ale ładnie się narobiło. Tutaj pan mi podjechał i ładujemy, ale nie wiem, czy odpalę. No niestety pan odjeżdża, nie udało się odpalić. Szukam innego pomysłu. I tak, Dometic ma 4% tylko. Zobaczcie, ma 4%, także tutaj nie mam prawie w ogóle prądu. Może jeszcze uda mi się ten booster podładować na tym Dometiku. Ale ostatecznie mam jeszcze ten żelowy akumulator, który zasilał mi pompkę wody, więc podłączę tutaj prostownik i postaram się z tego akumulatora wziąć prąd i naładować tamten. Tutaj zabrałem takie żabki i konektorki, także te przewody podłączę teraz do przetwornicy. Zamieniam wejście na gniazdo samochodowe na te żabki, żeby mógł złapać akumulator. Ok, mam, tak to wygląda. Teraz podłączę to pod akumulator. Oczywiście wyniosę to na dwór i będzie się to ładować na dworze. A tutaj mam prostownik. Zabrałem go, także może się teraz przyda. Taki. Ok, tak to wygląda. Tu mam akumulator.
Do niego podłączyłem przetwornicę. Świeci się na zielono. Tu mam prostownik. Tutaj damy na fast, żeby ładował szybko. A zobaczcie, pisze, że jest na fulla naładowany. To ja nie wiem, o co chodzi. Dobra, ale mniej więcej coś takiego wymyśliłem. No zobaczymy, czy naładuje. Ok, poprawiłem klemy i teraz świeci na pomarańczowo i ładuje. Także co, no wracam tutaj za godzinę i zobaczymy, czy odpali. W ogóle jak wyciągałem kable rozruchowe, to bagażnik otworzyłem i teraz się nie chce zamknąć, bo nie ma prądu. I mi odstaje tak na pół centymetra i wchodzi zimne powietrze. No dzisiaj będzie ciężka noc, a jutro mam to safari o 8 rano. Jeszcze tak wam powiem, że jest za 21 i nikogo tutaj nie ma. Plac jest puściutki, nawet nie ma kogo o pomoc poprosić. Wszyscy odjechali. Także nie da się odpalić od kogoś. <laughs> Jedyna osoba, która tutaj była, to właśnie tutaj stał. Nie mogłem się podpiąć minusem, bo gdzieś ten akumulator miał tak schowany pod wycieraczkami, gdzieś tam daleko, że nie mogłem w ogóle klemą złapać minusa. Na jeden ząbek złapałem, no ale nie dało się odpalić. Trudno. Ładujemy. W aucie już jest tak zimno po tej godzinie, czy tam dwóch, że hej. No dobra, zobaczymy, jak to się rozwiąże. Tam jest stacja, najwyżej pójdę po pomoc na stację. Tam jest druga stacja. Tu jest ewentualnie hotel, można iść do hotelu się przespać. No dobra, jest kilka opcji, żeby wyjść z tego. Chociaż wolałbym odpalić ten samochód. A jeszcze tak wam powiem, że nie mogę odpalić na kable z tego akumulatora, bo to jest akumulator żelowy. I czytałem w internecie, że on ma bardzo słaby prąd rozruchowy i po prostu by się popsuł, nie? W ogóle bym nie odpalił po pierwsze, po drugie on by się popsuł, więc wolę ten prąd, który tutaj jest, przepuścić przez przetwornicę do prostownika i z prostownika naładować. Tak będzie chyba najlepiej. No dobrze, idę spać na godzinę. Cieszę się w ogóle, że nie pada, bo gdyby padało, to nawet bym nie mógł tutaj nic na dworze zrobić, podładować ani nic. Także idę pod śpiwór, bo już mi zimno w nogi i za godzinę się budzę. Dobrze, moi drodzy, jest 2 w nocy. Godzinę się przespałem, nawet udało mi się zasnąć. Zobaczymy, czy się podładowało. O, coś się zapaliło. Jest. Działa. Włączam światła. Działa. Teraz musi popracować. Zobaczcie, w ogóle jest minus 20 na dworze. Naprawdę się zimno zrobiło w tym samochodzie. Ja spałem w kurtce i w tym kombinezonie. Także sukces. Cieszę się bardzo. Teraz, żeby mi spaliny nie weszły do środka, damy obieg tylko w samochodzie. No i niech się ładuje teraz silnika z godzinę. Okej, idę spać. Dobranoc. Tylko odłączę ten akumulator i prostownik. Jeszcze tylko wam pokażę, bo w samochodzie zrobiło się minus 10.
W takiej temperaturze spałem. Dobrze, moi drodzy, wstałem, jest 7:46, za chwilę idę na to safari. Za 15 minut przyjeżdża mój bus. No powiem wam, że noc była ciężka, musiałem jakby spać z uruchomionym silnikiem, z Webasto, trochę się bałem, żeby się nie zaczadzić. I tak wstawałem, co godzinę sobie budzik ustawiłem, także wszystko dobrze. Podładowałem ten akumulator. Jeszcze tutaj silnik pracuje, jak słyszycie, no ale teraz będę musiał go zgasić i już iść. Także kamerkę mam teraz tutaj. Już jej nie będę odkręcał, także przechodzimy na tą kamerę i już mnie nie zobaczycie na tym vlogu, tylko będziecie widzieć to, co na wprost. Także lecimy. Przyszedłem pod biuro safari, tutaj mam stać i zaraz przyjedzie minibus. I znowu jestem pod tym samym miejscem, tylko godzinę później. Wczoraj wam mówiłem, żeby nie pomylić godzin, a sam pomyliłem. Z tego całego stresu w nocy źle spojrzałem na zegarek, źle go ustawiłem, no i myślałem, że jest 8, a była 7. Także jestem tutaj ponownie, tak wygląda 9 rano w Laponii. Dobrze, przyjechała pani, takim busikiem jedziemy. Po 10 minutach jesteśmy w tym miejscu, to jest changing room, czyli przebieralnia. Musimy się ubrać w ciepłe ciuchy. Ok, dostajecie buty ciepłe, trzeba zmienić. Ok, buty zmienione, teraz kombinezon. Dostaliśmy kaski, tak wyglądam. Idziemy teraz jeździć. Przyjechaliśmy jeszcze na chwilkę do wioski Mikołaja, ponieważ dopiero za 40 minut mamy zarezerwowane te skutery. I pani powiedziała, że tutaj właśnie jest termometr, z którym można sobie zdjęcie zrobić. Akurat jest minus 20 na dworze, także dobrze, że te kombinezony mamy. To jest również jakby tutaj punktem wycieczki, że przyjeżdżamy zobaczyć właśnie ten Arctic Circle, czyli tą linię koła podbiegunowego. I za chwilę jedziemy już na skutery. Tutaj jest jeszcze taki wyznacznik, minus 20. Pani nam powiedziała, że tutaj jest kamerka i można na live zobaczyć, jak tutaj jesteście, więc możecie linka wysłać swojej rodzinie do Polski i im tutaj pomachać. Także teraz zobaczycie, jak ten kanał się nazywa. Jak wejdziecie na ten kanał na YouTubie, to tam jest właśnie transmisja live i można sobie rodzince pomachać. Także polecam. Okazuje się, że najpierw pójdziemy pojeździć na saniach z pieskami. Tutaj jest właśnie przyczepka, przywieźli je. No i tutaj mamy miejsce, które nazywa się Huskies Park. Już widać zaprzęgi. No i zobaczcie, są sanie, pieski. <laughs> Ja nie mogę, ale piękne. Piękne są. Możecie tutaj przyjechać omijając biuro turystyczne. Tutaj macie stronę internetową. Koszt przejażdżki 45 euro za 2 km.
Nasza pani przewodnik powiedziała, że jak jest nam zimno, to możemy wejść do tego pomieszczenia. Tam jest ogień. Także chodźcie, wejdziemy. Tylko podobno jest tam jakaś osoba chora. Dobra, jest tutaj piecyk i można się ogrzeć. Są ławeczki. Okej, wsiadamy. Zobaczcie, będę siedział na skórze renifera. I tutaj jest przejażdżka. Okej.
Pelle, jep, jep, Pelle, jep, Trevor, Jep, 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 Pelle, jep, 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 jep.
Jedziemy. <laughs>
Pelle.
Ale super. O nie, mijamy się, zobaczcie. <laughs> Niesamowite.
Ale było super, mówię wam, pieski dały radę. Jest ich tutaj 11 piesków, ciągnęło nas. 4 osoby. Teraz pani mi jeszcze zdjęcie zrobi i będę miał na pamiątkę. Nawet przyjechała karetka po tego chorego. No i wróciliśmy do tego pomieszczenia, żeby się ogrzać. Także jest przyjemnie, fajnie. Można sobie kupić kawkę czy tam herbatę. Siedzimy w środku i pani nam tutaj trochę poopowiadała. Mówi, że te pieski są karmione taką zupą specjalną, ciepłą zupą z mięsem. Jeśli chcą się napić, to sobie po prostu jedzą śnieg. Nawet jak tam się zatrzymaliśmy, to widziałem, że jeden piesek od razu chwycił za <laughs> zaspę i zaczął ją jeść. I ogólnie te pieski, pani powiedziała, że one nie biegają tutaj codziennie, one są zmieniane. Na farmie tych psów jest bardzo dużo i po prostu pewna grupa piesków tutaj przyjeżdża na przyczepce i one nie biegają codziennie, także mają odpoczynek, no i ogólnie cieszą się z tego, że mogą sobie tutaj pobiegać. Ok, wracamy. Teraz pójdziemy jeździć na saniach z reniferem. Jeszcze zobaczę tylko tą przyczepkę, jak to w środku wygląda. Mają takie boksy wysłane słomą. No i tutaj są przywożone.